Hello, Bodzio.
Hello.
Co ty tutaj robisz?
No nie wiem.
Widzę, że spawasz.
Tak mi się coś tutaj bzdurało i...
Były jak już tak tutaj pęknięte koło tego?
Co?
Tutaj? Koło tego wzmocnienia były już tak troszkę...
Nie, tu było zgnite z tej strony.
Aha, z tamtej.
Ja.
Czekaj, ci może przytrzymam troszeczkę ten obwód.
Nie chcę to tu przykręcić, żebym tu lepiej widział, a tak to tam spod spodu.
No, no.
Ja nie mam jeszcze wady wzroku, ale... Tym, to nie jest spawarka, to spawarka też spawam i w pionie, i w suficie, ale to się jeszcze lepiej spawa, nie?
Tak? Tym?
Mhm.
No to dobrze. Oj, stoję ci gdzieś tutaj. Stanęłam ci. Chcę zobaczyć tylko tutaj, bo nie będę mogła zaraz tego nagrywać, bo będziesz spawał.
No. Tu też było pod kabel już dziury, to wywaliłem tu blachę i na to profil i tu przyjdzie kabel. A potem się zaklei, nie?
Pięknie. No zrobione, kurde, elegancko, podoba mi się. Jednak coś robisz.
No.
Coś nie, coś potrafisz. Widzę.
Nie. To jest takie czwarzenie, nie?
Trwarzenie.
No.
A. Tu masz, poczekaj tam, tu masz powycinane to, co tutaj było złe, tak?
Mhm. Ale to jeszcze są skrzynki akumulatorowe, ale nie idzie, bo są zeżarte aż do góry.
Tak troszkę. Aha, chciałeś robić i...
Nie, szkoda drutu i prądu.
O, widzisz? A już drugi masz też zrobiony?
Nie.
Dopiero pierwszy, tak?
Nie.
Ja się pytam dopiero pierwszy, ty mówisz nie. Dopiero pierwszy.
Nie, drugi nie mam zrobione, a dalszej części twojej wypowiedzi, że nie słyszałem.
No, no. No widzisz, tak ty mnie słuchasz, tak ty mnie słuchasz. Wszystko...
Tu jest robota, to jest głupota robiona.
Tak ty mnie słuchasz. Trochę Tam. I tak dzień zajdzie. Kurde, bo stół zacznie się palić. Stół się pali!
Ojej. Obiad na podłodze, nie na stole.
Gęsi, gęsi do domu. Znowuż lecą. Oni tu chyba u nas nad płotkiem siedzą.
No. Chyba tak, tyle samo jest.
No. Ale na serio uważaj, bo jest ogień. Ale już... Myślałam, że leci na mnie. Ale może tam... Może nie wzniecisz tutaj pożaru żadnego. Nie no, ale to super masz ten... Jak to jest płaskownik, kątownik?
Profil kwadratowy.
Profil. O. Jeszcze inne. Profil. Kurde, będą jak nowe. Nie. Będą jak nowe. Co ci tu zostało? To tutaj tak tylko dokończyć.
No. Nie, tu chcę przejechać, żeby to było w miarę.
Tu boszem jeszcze musisz wyczyścić, nie?
No ale muszę tu przyspawać najprzód.
O.
Bym robił punktowo, ale nie będę tego szpachlował. I tak tam idzie niżej podłogi, a było zgnite.
Tam coś w tej masce widzisz?
Tak.
Jakżem się ubrudził. Co tam szukałeś?
Gdzie tam mnie się nie wie.
Nie, Ale to jeszcze maszynę będziesz spawał teraz. Spawarkę, tak? To dopiero by było.
Co teraz chciałem? Aha, odznaczyć i uciąć.
To jeszcze tam coś jest do ucięcia?
No bo to jest za szerokie, nie? A nie będę na wymiar ucinał, wtedy to się fałduje, a tak to mniej się fałduje, nie?
Aha. Aha, no właśnie, troszkę zrobisz sobie takie udogodnienie.
Tak.
Tylko weź dobrze sobie odznacz.
To tu jest ciekawe.
Zabiję się. Pomału, bo się zabijesz, chłopie. Wyrwane. Prądu brak. I co? Tarczy nie było?
Była, ale nie tak.
A, nie ta, widzisz. No. Nie ta.